Dzień dobry, witam wszystkich miłośników pojazdów elektrycznych. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, tuż obok siedziby salonu Dwa Kółka. Wiecie, że salon Dwa Kółka jest wyłącznym dystrybutorem pojazdów elektrycznych Sarini w Polsce. Dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać, jak wygląda sprawa homologacji i uprawnień na poszczególne pojazdy. Mamy od Was bardzo, bardzo dużo pytań dotyczących tego, kto jakimi pojazdami może się poruszać. I dlatego właśnie dzisiaj przygotowaliśmy dla Was materiał dotyczący homologacji i odpowiednich uprawnień, jakie trzeba posiadać, żeby się poruszać naszymi pojazdami. Zapraszam na nasz materiał. Pierwszym pojazdem, jaki chciałbym z Wami omówić, to zwykły skuter elektryczny, czy też motorower. Oczywiście to, czy elektryczny, czy spalinowy, to nie ma żadnego znaczenia. Uwarunkowania są takie, że w przypadku spalinowego jest to pojemność do 50 cm3, w przypadku elektrycznego do 4000 W silnik. I takie pojazdy posiadają homologację L2E. To jest bardzo ważne, dlatego że 19 stycznia 2013 roku zmieniły się przepisy. I sprawa wygląda następująco. Wszystkie osoby, które skończyły 18 lat przed 19 stycznia 2013, obowiązują ich stare zasady. Jeżeli skończyły osoby 18 lat po 19 stycznia 2013, obowiązują nowe zasady. Stare zasady oznaczają to, że pojazd z homologacją L2E można prowadzić na dowód osobisty. Czyli podsumowując, wszystkie osoby, które skończyły 18 lat przed 19 stycznia 2013, czyli urodziły się przed 19 stycznia 1995, wszystkie te osoby mogą prowadzić pojazd z homologacją L2E na dowód osobisty. Dwa koła, kierownica, silnik do 50 cm3 lub do 4000 W. Wszystkie osoby urodzone przed 19 stycznia 1995 mogą prowadzić taki pojazd na dowód osobisty. A co z tymi, które urodzone są po 19 stycznia 1995? Muszą posiadać prawo jazdy minimum kategorii AM.
Przed chwilą prezentowałem Wam pojazd dwukołowy. Teraz przeszliśmy do pojazdu trzykołowego. I pytanie zasadnicze. Kto może jeździć na takim pojeździe bez prawa jazdy? Pojazd trzykołowy, jedno koło z przodu, dwa koła z tyłu. Pojemność silnika, jeżeli chodzi o spalinówkę, do 50 cm3, jeżeli chodzi o elektryk, do 4000 W. Ale ten pojazd posiada również homologację L2E, czyli wszystkie osoby urodzone przed 19 stycznia 1995, czyli skończyły 18 lat przed 19 stycznia 2013, wszystkie te osoby mogą prowadzić ten pojazd na dowód osobisty. Może trzymajmy się tej daty urodzenia, żeby nie mylić tutaj kwestii 18 lat i daty urodzenia. Trzymajmy się lepiej daty urodzenia, czyli jeszcze raz, w dwukołowcu wszystkie osoby urodzone przed 19 stycznia 1995 obowiązują stare zasady i w trójkołowcu również. Wszystkie osoby urodzone przed 19 stycznia 1995 mogą jeździć tym pojazdem na dowód osobisty. Teraz przyszedł czas na nasze Sarini, Sarini Phoebe. Zresztą każdy mini samochód elektryczny, który posiada w swojej ofercie firma Sarini, czy to modele Tito, czy to model Velo, czy Phoebe, czy Amo, trójkołowce. Tutaj mamy dokładnie ten sam pojazd, o którym rozmawialiśmy przed chwilą, tylko że zabudowany. I to nie wpływa na zmianę homologacji. Czyli idąc za ciosem, pojazd ten, jeżeli będzie miał silnik spalinowy do 50 cm3 oraz baterię nie większe niż 4000 W, posiada homologację L2E. A co za tym idzie? Można prowadzić taki pojazd na dowód osobisty, jeśli jest się osobą urodzoną przed rokiem 95, a dokładnie przed 19 stycznia 1995. Pojazdy, wszystkie mini samochody elektryczne trójkołowe Sarini można prowadzić bez prawa jazdy. Wszystkie osoby urodzone przed 19 stycznia 1995. I przyszedł czas na pojazd czterokołowy. Sarini Sole to nasz pojazd, który służy do poruszania się praktycznie dla wszystkich. Tylko pamiętajmy, w momencie, kiedy przychodzą cztery koła, To już mamy inną homologację. Mimo że kierownica jest taka sama, ale mamy 4 koła. I już mamy homologację L6. L6E, tam nieraz są różne literki dodawane w zależności od rodzaju pojazdu, ale ogólnie, żeby poruszać się pojazdem homologacji L6E, trzeba posiadać minimum prawo jazdy kategorii AM. Zauważyłem też, że wiele osób porusza się takimi pojazdami bez prawa jazdy, ale wtedy są warunki, czyli nie możemy go zarejestrować, no i poruszamy się po ścieżkach rowerowych, po drogach publicznych niestety nie możemy. Różnie w różnych miastach służby na to patrzą. Ostatnio przejeżdżałem przez Bydgoszcz i zauważyłem wiele osób po takich szerokich chodnikach. Tu jest jeszcze taki jeden warunek, że no nie można poruszać się szybciej niż 25 na godzinę, bo jeżeli ktoś będzie po chodnikach jeździł 40 na godzinę, to będą spore problemy. Czyli wróćmy do tematu. Pojazd czterokołowy musi być prawo jazdy kategorii AM. Tutaj już żaden dowód osobisty na coś takiego nie wystarczy, chyba że nie chcemy pojazdu rejestrować, chcemy poruszać się po chodnikach, po szerokich ścieżkach rowerowych, jako taki pojazd ułatwiający poruszanie się, bo można to też tak zrobić. Wtedy go nie rejestrujemy, ale pamiętajcie, że wtedy poruszamy się z prędkością nie większą niż 25 km na godzinę. Kolejnym pojazdem z rodziny Sarini, który tak jakby dalej jest w tym łańcuchu naszych pojazdów, to Sarini Sicily, czyli pojazd czterokołowy, musi mieć już kierownicę, bo to jest samochód elektryczny, ale wymagana jest, jeżeli chodzi o uprawnienia do prowadzenia takiego pojazdu, wymagane jest prawo jazdy minimum kategorii AM, czyli od 14 roku życia można prowadzić taki pojazd. Oczywiście warunek jest taki sam jak poprzednio, silnik do 4000 W oraz oczywiście jeżeli elektryczny, a jeżeli spalinowy, to do 50 cm sześciennych. Sarini Sicily, warto zaznaczyć, pojazd dwuosobowy, jedna osoba z przodu, druga osoba z tyłu. Pojazd dla osób na tak zwane kategorie AM od 14 roku życia. Przedostatnim pojazdem w naszym łańcuchu pojazdów jest model Sarini X9. Mamy znowu cztery koła, Dwie osoby, ale siedzenia obok siebie. Czyli nie siedzimy tak jak w Sarini Sicilii, jedna osoba z przodu, druga z tyłu, tylko jedna osoba z lewej strony, jedna z prawej obok siebie. Tutaj też oczywiście wymagania są takie, że jeżeli chcemy poruszać się na tak zwanego AMA, czyli pierwsze prawo jazdy od 14 roku życia, wówczas silnik musi być nie większy niż 4000 W oraz ewentualnie jakby był spalinowy, to nie większy niż 50 cm3. Z tym, że pamiętajcie, cztery koła, oczywiście jest już kierownica, dwa miejsca obok siebie. Ja tutaj nie opowiadam o tym, jakie baterie są w środku w tym akurat modelu, ale chodzi o to, że silnik nie może być większy niż 4000 W, jeśli elektryk, a spalinowy nie większy niż 50 cm3. Przypominam, że wszystkie pojazdy Sarini są pojazdami elektrycznymi, na których zrobicie od 70 do 180 km, w zależności od tego, jaką wybierzecie specyfikację pojazdu. Podsumujmy, X9, dwa siedzenia obok siebie, też wymagane prawo jazdy kategorii AM od 14 roku życia. Z takich modeli oczywiście mamy bardzo popularną M1 LUQI EV300. To model też na homologację L6E, który możecie zobaczyć na naszym kanale na YouTube. I ostatnim pojazdem z rodziny pojazdów Sarini, na pierwszy rzut oka M1 LUQI EV300, ale to nie M1 LUQI EV300, tylko M1 LUQI EV400. Model z homologacją L7E, 4 koła. Tutaj mamy już większy silnik, pojazd rozwija większą prędkość. Do tej pory o wszystkich pojazdach, o których rozmawialiśmy, maksymalna ich prędkość to 45 km na godzinę, a ten pojazd osiąga 55-60 km na godzinę i dlatego na niego wymagane jest prawo jazdy kategorii B1 lub B, które można zrobić od 16 roku życia. I tak widzicie, przeszliśmy przez wszystkie pojazdy dwukołowe, trójkołowe, zabudowane, czterokołowe, niezabudowane, czterokołowe z miejscami za sobą, z miejscami obok siebie i doszliśmy do czterokołówki z mocniejszym silnikiem. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące kwestii homologacji i uprawnień, piszcie i dzwońcie 607 180 102 i 730 88 00 68.
Myślę, że w kwestii uprawnień na prowadzenie poszczególnych pojazdów starałem się Wam bardzo dużo wyjaśnić. Jak macie pytania, dzwońcie i piszcie. I teraz jeszcze kilka słów jeszcze organizacyjnych. Pamiętajcie, że promocje sierpniowe już się zakończyły. Bardzo się cieszymy, że tak wielu z Was skorzystało z tych promocji. Sprzedaliśmy bardzo dużo pojazdów. Niektórych po prostu już w tej chwili nie mamy, czekamy na dostawy. Pamiętajcie, że na 1 września szykujemy dla Was kolejne promocje, które na pewno będą Was interesowały. Jeżeli chodzi teraz o kwestię najbliższych dostaw. W przyszłym tygodniu kolejna dostawa modelu Tito Y, który przeszedł nasze najśmielsze oczekiwania. Jego sprzedaż w ostatniej promocji naprawdę sprzedawał się bardzo, bardzo dobrze, ale dojeżdżają do nas kolejne egzemplarze. Będzie też nowość, o której już raz Wam opowiadałem, ale nie wiem, czy już słyszeliście. Będzie nowy Sarini w wersji pick-up. Jak się będzie nazywał, to niespodzianka. Już w przyszłym tygodniu będzie prezentacja pick-upa. 3 koła. Wszystkie osoby urodzone przed 9/5 bez prawka. Także myślę, że bardzo, bardzo ciekawa propozycja z baterią litową. W kolejnych miesiącach oczywiście spodziewamy się w końcu dostawy modelu Pretty, na który tak długo czekamy. Przypominam, że on cały zbudowany jest z blachy, że nie ma elementów plastikowych. No i w listopadzie będzie premiera, będzie wersja limitowana modelu Tito Y. Będą kolory militarne. W różnych kolorach wojskowych będzie prezentowany model Tito Y. Będzie to taka jednorazowa, chyba jedna albo dwie dostawy pojazdów z malowaniami wojskowymi. Piaskowy, zielony. Będzie chyba tych kolorów łącznie 6. Dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas. Bardzo Was zapraszam na nasz kanał na YouTubie, na naszą infolinię, żebyśmy mogli odpowiadać na wszystkie Wasze pytania. Dziękuję za subskrypcję kanału, dziękuję za łapki w górę i cóż, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia.